Kochani, witam Was w kolejnym vlogmasowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj otworzymy trzy mysterboxy, dwa z prezentami i jeden ekstremalny, no można powiedzieć mocny mysterbox, który na pewno może Wam się przydać w formie prezentu dla fana bardzo znanego serialu. Więc kochani, jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, a tu właśnie wyświetla się kolejna osoba, która zasubskrybowała właśnie mój kanał. Dziękuję bardzo, że zasubskrybowałeś ten kanał i mam nadzieję, że te moje odcinki się Tobie podobają i również i Wam, widzowie, mam nadzieję, że będziecie subskrybować i oglądać moje właśnie odcinki na tym kanale. To co, kochani, zaczynamy właśnie kolejny vlogmasowy odcinek na tym kanale. Zapraszam! Kochani, otwieramy trzy mysterboxy. Dwa zwykłe dostałam w takiej formie prezentu, już troszeczkę odpakowane, bo chciałam wiedzieć, co tu się znajduje. Mam taką pierwszą paczuszkę z mysterboxu. Mam również taką drugą paczuszkę, więc to jest taka większa. I na sam koniec ekstremalny mysterbox bardzo znanego serialu. To za chwilę to zobaczycie. No właśnie, kochani, święta się zbliżają już wielkimi krokami, a my nadal nie wiemy, jakie prezenty będą idealne dla nas. Więc mam nadzieję, że poprzedni odcinek, który dla Was zrealizowałam, będąc przede wszystkim na Targach Poznańskich, gdzie właśnie było bardzo fajny festiwal związany właśnie z udanymi prezentami dla kogoś. No właśnie, kochani, jeżeli chcecie właśnie pojechać, to no już nie pojedziecie w tym roku, ponieważ to zawsze było, to było akurat pod koniec listopada, więc teraz możecie zobaczyć teraz na tym kanale, jakie są fajne prezenty udane albo i też nieudane dla Was, więc albo dla kogoś bliskiego, więc no kochani, no mega jestem, można powiedzieć, się zastanawiam, jaki może być idealny prezent dla nas, ponieważ wiem dobrze o tym, że w tym roku, żeby zrobić prezent dla osoby, która na przykład wszystko ma, to jest niestety bardzo ciężko to zrobić, chyba że zrobicie w formie na przykład koszy, na przykład słodyczy, Albo możecie zrobić na przykład vouchery, no bo teraz vouchery to są chyba idealne rozwiązanie dla osób, czy na przykład kosmetyki, no bo kosmetyk się zawsze przyda w każdym dniu, codziennie, czy na przykład właśnie jakieś perfumy, czy jakieś właśnie żele, jakieś właśnie, no to przeważnie właśnie kupujemy na święta, albo również też kupujemy na przykład kalendarz adwentowy dla osób, które na przykład lubi, nie wiem, make-up, lubi na przykład jakiś tam kalendarz adwentowy, no z Lego, no wszystko po prostu, no to jest taki typowy właśnie myślenie, żeby coś zrobić właśnie w formie prezentu. Czy robicie na przykład kosze z kawami, czy z winami, to też jest chyba też fajny prezent. I taki również też do życia codziennego, no bo kawę pijemy codziennie. Wino na jakieś właśnie okazje też możemy sobie coś wypić. Słodycze też sobie na przykład coś wziąć do kawki, sobie coś zjeść dobrego, ale są takie prezenty, które na przykład są też nieudane, na przykład ktoś coś dostanie, czy na przykład to ma. I no mówi, no po co takie coś? Więc kochani, postanowiłam, że pójdziemy właśnie w prezenty kreatywne, bo to akurat to są bardziej prezenty kreatywne. I mam jeden mystery box, który może właśnie Wam się przyda i może Wy kupicie dla fanów właśnie bardzo znanego serialu amerykańskiego z przed właśnie lat, więc mega to zobaczycie. Również i ja, ponieważ ja tylko otworzyłam, ale nie widziałam wszystkiego, ja tylko widziałam z wierzchu, więc tam głębiej jeszcze nie widziałam, co tam się w tym znajduje, w tym mystery boxie. Dobrze, kochani, pierwszą rzecz sobie odpakujemy, czyli taką właśnie malutką paczuszkę i zobaczymy, co się właśnie w niej akurat znajduje. Dobra, otwieramy naszą pierwszą paczuszkę i co my tu mamy? Okej, mamy przede wszystkim kawę pina coladę, tak się właśnie prezentuje. Piękne to jest, jeżeli chodzi właśnie o właśnie do picia kawy. Kreatywne? No kreatywne. Mamy również do tego czekoladkę, ciasteczko w formie świątecznego pociągu. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Zobaczcie, kochani, nie musicie trzymać, to nie ma żadnych figurek, możecie to sobie zjeść i to jest naprawdę mega fajny taki prezent kreatywny dla osób, które na przykład sobie zrobi sobie kawkę, sobie do tego ciacho i kurczę, no i prezent udany, no. Zarąbiście. No i mamy również też <laughs> bombki, to już chyba bardziej już przed świętami, albo sobie zostawić dopiero na kolejny przyszły rok sobie ozdobić swoje właśnie choinkę, więc to też jest fajne, takie typowo dekoracyjne, jakieś właśnie świąteczne, które potem Wam się przyda na kolejny właśnie rok, więc to mega to się naprawdę prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o bombeczki. No i kochani, to jest tyle, jeżeli chodzi właśnie o taki malutki mystery Boxik z takim ala świątecznym prezentem. Bardzo fajny prezencik, taki to właśnie typowo dla osób, które na przykład są fanami kawy, sobie coś sobie zjeść i sobie właśnie coś takiego jeszcze świątecznego dodajcie, takie właśnie bombki. Mega. A teraz otworzymy Kolejna. Dobra, tu co my tu mamy? Okej, mamy znowu słodycze, ale mamy Haribo. Akurat żelek nienawidzę, nie jestem fanką żelek, więc akurat to komuś podaruję, może w formie prezentu, więc mega to się też przyda. Mamy znowu bombki, więc znowu na przyszły rok, więc fajnie, kreatywne pomyślenie. I kochani, no to się nie spodziewałam, ponieważ bardzo dużo osób to posiada, czyli kubeczek, zobaczcie, z pierniczkiem, jak to się pięknie prezentuje. Mamy również słomkę w kształcie choinki, więc mega fajny prezent. Tu na przykład możemy sobie zrobić kawkę, bo to jest chyba takie typowo termiczne chyba, albo i nie. Nie wiem, może chyba na takie zimne napoje bym dała, ale na przykład na lato to jest fajne. Sobie bierzesz kubek, możesz zakrycie, nikt ci tutaj nie weźmie, nie wypije i po prostu możecie sobie to też se zaprezentować. No fajny prezent, taki kreatywny właśnie. Jakby na przykład do tego kubka daję, nie wiem, jakiś kawkę albo herbatkę, no to by byłoby idealne, ale słodycze, tak jak właśnie mówiłam, to też fajnie się może też pięknie prezentować, no bo możecie sobie też coś przekąsić do tej na przykład kawki albo do jakiejś herbatki. Mi się wydaje, że to jest takie typowo termiczne, ponieważ to chyba są do herbat, do kawek, więc to też jest fajne, więc fajnie mi to połączyli, ponieważ mam kubek, mam kawę, więc mogę sobie zrobić sobie kawę w tym kubku, sobie zjeść właśnie ciacho i dopiero sobie zajadać jeszcze Haribo, <laughs> więc mega to się prezentuje. Dobra, kochani, ostatni box, najmocniejszy. No właśnie, kochani, jest to znany serial. Na pewno znacie. Jest to serial sprzed lat, który był bardzo popularny w latach 90. Był to serial amerykański. Już to niestety już nie grają. Wiem dobrze o tym, że w tym roku, w tym roku zmarła znana osoba tego serialu. No właśnie. Tym, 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 tym. Jesteście ciekawi, jaki to jest serial? Tadam! Jest to mysterbox serialu Friends. No właśnie, kochani, bardzo znany serial, czyli właśnie Friends, który właśnie też przedtem opowiadałam właśnie chyba w poprzednim odcinkach właśnie na temat właśnie serialu Friends i chyba też zrobiłam z tego mysterbox, coś chyba w tym stylu miałam, ale mówię, postanowiłam, że zrobię w formie świątecznej, ponieważ jest to mega fajne na pewno prezenty na właśnie tą okazję. Dobra, mamy tu jakieś śnieżki, więc to jest pewnie jakieś zabezpieczenie. Mamy, kochani, zobaczcie. Mamy Kubek, zobaczcie, jaki fajny film z serialu właśnie Friends. To jest taki typowo kubek, gdzie właśnie ci przyjaciele siedzieli w tym znanej właśnie restauracji, więc no mega to się prezentuje, fajny ten kubek. Okej, dobra kochani, kolejny. Dobra, mamy kolejny kubek do szklanka to jest chyba. Ej, otwórzmy. Otwórzmy, co tu mamy. Szklanka, tak! To jest szklanka, zobaczcie, jaka to jest duża ta szklanka, zarąbista. I zobaczcie, jest w kolorze właśnie serialu Friends, typowo fioletowe. Mega to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o ten szklankę. Dobra, tu mamy znowu jakieś zabezpieczenia. O kurczę, dobra, mamy bryloczek. Tego już nie widziałam. Mamy bryloczek, zarąbiste. Mamy również, kochani... To jest butelka? A to jest butelka, zobaczcie, Central Park, o właśnie. To jest butelka, nie wiem, to jest taka termiczna? To jest termos, ale zarąbiste. Zobaczcie, jak to jest zarąbiste, to jest butelka, jest to termos w formie butelki. Zobaczcie, mamy Central Park, Friends, no zarąbisty ten kubek, naprawdę mega. To takie przydatne rzeczy, no kubki, jakieś tam właśnie termosy, no zarąbiste, jeżeli chodzi o ten rzecz. O, to nie wszystko, to jeszcze dużo. O, zobaczcie, co my tu mamy. Mamy taki typowo zestaw do... To jest zeszyt? To jest chyba zeszyt. Tak! To jest piórnik. Piórnik z zapasem, napisem Central Park. Mamy piórnik, mamy długopisy, jakieś podkreślacze, ołówki i mamy również też notes. Zarąbiste to! Fajne, no mega. To mi się mega prezentuje, jeżeli chodzi właśnie prezent. Zwłaszcza dla osoby, która ubóstwia ten serial. Kurde, no zarąbiste. Również dla młodzieży to by było też dobre, jak ktoś jest fanem od dziecka i na przykład, no kurde, to jest naprawdę mega zarąbisty box. Mamy również, kochani, też książeczkę. Kurde, no to jest zarąbisty notes. Znowu mamy firma, jest to serial Friends. Zarąbisty notes. Ja pierniczę, no to jest sztos. No kurczaczki, no mega. I mamy chyba, to są co? A, są podkładki! To podkładki z serialu Friends. Zobaczcie, jak to się prezentuje, no.
Zarąbiste! Mamy tutaj Central Park, mamy tutaj właśnie <laughs> Turkey Day, czyli jakiś dzień turecki, mamy tu jakieś ciacha, no wszystko związane właśnie z tym serialem. Jeżeli chodzi o box, 10 na 10, zarąbiste. Myślałam, że to będzie taki mały boksik z paroma rzeczami, a tu to po prostu magia. Myślałam, że potem już będzie koniec, a tu jak wzięłam i tam coś dalej jeszcze było, to mówię, o kurde, zarąbisty ten box. Ten box mega kosztował, ponieważ chyba kosztował za nim nie, zapłaciłam chyba 100 ileś za tego boksa, więc naprawdę niedrogo. Naprawdę seria Friends z tym wszystkim mega. Ja to jestem mega zadowolona, jeżeli chodzi właśnie o ten boksik. Box mocny, naprawdę. Zarąbisty. 10 na 10. I uwierzcie mi, taki prezent, jak ja bym na przykład była fanką seriali, to bym się mega cieszyła. Za 100, ile 100 chyba 30 zł kosztował taki box, więc kupiłam to akurat na Allegro, więc no mega. Mówię, weszłam sobie na Myster Boxy i patrzę, Myster Box seria Friends. Mówię, muszę to mieć, ponieważ robię odcinek świąteczny z właśnie z jakimiś prezentami, które by były udane dla nas i mówię, Boże, wezmę dla fanów właśnie serialu Friends i ten Myster Box, ogromny, ogromna dziesiątka, to jest jeden z mocnych boxów, który przez te 3 lata, które was realizuję, to jest sztos. Mega to się prezentuje. Jeżeli chodzi o tamte, fajne, taką daję mocną siódemkę, 7,5, ponieważ no fajne jest właśnie piernikowe, takie właśnie do wypicia, ale myślałam, że coś będzie takiego jeszcze fajnego. A tu mamy kubek, mamy bombki, które na przykład dostaniecie na przykład na święta i no okaże się, że dopiero te bombki możecie użyć dopiero w przyszłym roku, więc chyba że dostaniecie na Mikołajki, no to wtedy jeszcze użycie to w tym roku do choinki, więc no fajne, fajne. Takie na Mikołajki to jest fajny prezent, ale na święta to to wygrywa ze wszystkimi Myster Boxami na święta. No właśnie, kochani, mega się jaracie pewnie i jeżeli ktoś jest fanem boxa, to warto kupić i na przykład też możecie zrobić w formie prezentu dla tej osoby. Jak ona to zobaczy, co tam się znajduje, to mega, mega polecam. Dobrze, kochani. Mam nadzieję, że taki odcinek szybki, fajny, krótki Wam się spodoba, ponieważ pokazałam taki Myster Box świąteczny, który by się przydało. Szukałam wszędzie, że takie właśnie udane i nieudane, ale to jest prezent udany dla osób, które są fanami serialu Friends. To bardziej bym dała na Mikołajki, więc to mega się to też fajnie prezentuje, taka typowo właśnie do kawki, takie coś słodkiego, coś fajnego. Mega to się prezentuje, więc kochani, jeżeli chcecie coś kupić fajnego, to na pewno warto sobie pomyśleć, że jakiegoś boksa, takiego coś tajemniczego, może dla tych fanów, którzy by na pewno sobie otworzą i nagle, o kurczę, to wszyscy sobie otwieramy ten box i widzicie różne, różne fajne, ciekawe rzeczy. Może i nie ciekawe, bo nie wszystkie są ciekawe, ale w większości przeważnie są ciekawe właśnie te rzeczy. No kurde, no ten box mega zarąbisty, mega dobry ten box i naprawdę bym to wzięła, jakbym była fanką serialu Friends. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, ponieważ naprawdę oglądacie, a nie subskrybujecie mojego kanału. A vlogmasy, kochani, nadal trwają aż do Świąt Bożego Narodzenia, więc kochani, bądźcie z nami na bieżąco, oglądajcie wszystkie odcinki vlogmasowe i wszystkie poprzednie odcinki prawie z całego roku, ponieważ naprawdę robiłam dla Was mocny content. A w tym roku doszła naprawdę spora, mocna ilość osób na tym kanale, czy dużo subskrybentów, więc mega dziękuję, że subskrybujecie mój kanał i że oglądacie mnie, ponieważ uwierzcie mi, przez te ileś lat myślałam, że nic nikt nie będzie oglądał, ale no kurczaczki, jednak ktoś ogląda jednak tego YouTube'a, ludzie oglądają różne filmy, no i mega się pewnie jaracie, że <laughs> oglądacie i w telewizji, czy na komputerze, czy na telefonie, pewnie przeważnie te moje odcinki, więc na przykład podczas, nie wiem, drogi do pracy, albo w czasie pracy, albo gdzieś tam właśnie w domu oglądacie, albo gdzieś właśnie na dworze, więc jak jest wyjątkowy czas, no i oglądacie te moje odcinki i pewnie się też relaksujecie, odpoczywacie, a vlogmasy to są idealne właśnie teraz momenty do oglądania na święta. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki i widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Do zobaczenia, pa!
Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.